Tak jak zobaczycie, tu macie przyrządy celownicze mechaniczne.
Zespół Szkół Techniczno-Informatycznych, klasa czwarta, o profilu informatycznym. Aktualnie za niedługo kończę osiemnaście lat, więc myślę, że do W O T u aktualnie będę się zmierzał.
Jestem z kierunku technik stylista, zajmujemy się tutaj ogólnie całym e, wizualnym wyglądem. Zajmujemy się fryzurą, makijażem, e, ma, trochę zabiegami kosmetycznymi. Tak, mamy bardzo dużo projektów u nas w szkole. E, właśnie na przykład tak jak mieliśmy pokaz mody rok temu, e, to w tym roku też będzie organizowany. Stylizacje były wykonane przez naszych uczniów, e, tak samo jak e, fryzura, makijaże.
Można zostać księgowym, księgowym w ogóle kadrowym, rachunkowości, do, tym dyrektorem finansowym, doradcą podatkowym. Jest wiele możliwości rozwoju. I szczerze mówiąc, to gdybym sobie przypominam siebie w ósmej klasie, że gdybym nie poszła na ten kierunek, to bym w sumie nic nie wiedziała, co ja mam sobie poradzić w przyszłości. A tak właśnie przez to, że jestem z moją ulubioną nauczycielką, panią Agnieszką, którą mi bardzo mamy również kompetentnych nauczycieli, więc <laughs> bardzo się cieszę, że tu jestem i że tyle się mogę fajnego i wiele nauczyć.
Znajdujemy się na stoisku Zespołu Szkół Gospodarczych w Elblągu. Zapraszamy całą młodzież do tego, żeby aktywnie uczestniczyć w naszej szkole, przyjść, zobaczyć, zapisać się. Mamy wiele fajnych, ciekawych zawodów, przede wszystkim technik hotelarstwa, technik turystyki, technik obsługi portów i terminali. Tutaj dzisiaj dziewczyny specjalnie dla wszystkich pokazują, jak w praktyce wykorzystują wiedzę hotelarską.
My jesteśmy z Zespołu Szkół Gospodarczych, prezentujemy zawód technika eksploatacji portów i terminali. E, Uważamy, że jest to bardzo przyszłościowy zawód, ma bardzo dużo możliwości i obecnie prezentujemy pierwszą kwalifikację, czyli lotnictwo, stewardesy i tak dalej.
Klasa policyjna w Zespole Szkół Technicznych w Elblągu na ulicy Grottgera, gdzie to jest klasa technik-analityk tak naprawdę, ale z dobrą pragmatyką służby w policji. I tam właśnie młodzież zapoznaje się z tym, jak pracują policjanci, jak odnajdują się w różnych zawodach i jak różne zawody odnajdują się w policji. Bo policja to jest szeroko pojęta instytucja, ale tak naprawdę to policja to i są analitycy, i biologia, i chemia, I ktoś, kto ma smykałkę y, do pracy na przykład przy, ze zwierzętami, bo musi być przewodnikiem psa.
Jak widać, na kierunku informatycznym uczymy nie tylko zagadnień związanych z informatyką stricte, ale również podstaw elektroniki, tak żeby uczniowie mogli naprawiać komputery nie tylko na zasadzie wymiany płytek, ale również napraw elektronicznych.
Przy współpracy z Zespołem Szkół numer jeden w Elblągu otwieramy kierunek dla e, uczniów, którzy chcieliby poznać i zgłębić wszelkie tajniki budowy jachtów. Mamy tutaj na myśli, mam tutaj na myśli od projektu aż do wybudowania, ponieważ jako stocznia produkujemy jachty od projektu aż do jego całkowitego wykonania. Mamy działy ślusarni, stolarni, e, montaż, stolarnia, pełen zakres. I do tego też zapraszamy młodych, e, młodych uczniów, młodych, uczniów szkół, aby faktycznie zdecydowali się na ten kierunek e, i swoją drogę ukierunkowali ku e, produkcji jachtów.
Zespół Szkół Ekonomicznych i Ogólnokształcących na ulicy Bema. To na co dzień ogólnie robimy plakaty, projektujemy różne ulotki, yy, reklamy, robimy te, ostatnio mieliśmy też sesję fotograficzną produktu, yy, piszemy swoje kampanie reklamowe.
No powiem, że świat multimediów się rozwija i teraz wiele tych narzędzi ze sztuczną inteligencją na pewno będzie nam pomagało w realizacji. Oprócz tego sam rynek reklamy rośnie z roku na rok, więc jest to bardzo prestiżowy i można powiedzieć, że kierunek jako taki już jest znany przez wiele lat, natomiast cały czas odkrywamy nowe gałęzie, jest bardzo złożony i każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy fotografię, mamy grafikę, mamy zarządzanie mediami, kontakt z mediami, tworzenie własnych kampanii, czyli swoja kreatywność. Może tutaj każdy odnaleźć coś dla siebie. Uczniowie też sobie chwalą, jak już są kilka lat, faktycznie widzą po swoich umiejętnościach, że potrafią zrobić, założyć firmę, potrafią zaprojektować swoją identyfikację wizualną, więc nawet w perspektywie przyszłości zachęca ich to nie tylko do pracy w innych firmach jako właśnie ta jednostka marketingowa, ale chociażby założyć właśnie własną działalność i poprowadzić ją marketingowo.
Uczę się w zespole szkół inżynierii środowiska i usług. Uczęszczam na, do zawodu monter zabudowy robót wykończeniowych w budownictwie i mój kierunek obejmuje malarstwo, tapeciarstwo, posadzkarstwo i roboty takie na przykład jak sufity podwieszane, ścianki działowe.
Wybrałem ten kierunek jak jakby z fartu, bo miałem iść na energetyka, ale pani mi powiedziała, żebym szedł na energię odnawialną i naprawdę nie wiedziałem, że ten kierunek będzie taki, aż tak ciekawy, bo przed tym nie miałem żadnej styczności z żadnym prądem, żadnymi panelami, żadnymi właśnie jakimiś kondensatorami, a odkąd się tutaj uczę, to naprawdę Cieszę się, że tu się uczę i chcę naprawdę się kształcić dalej w tym kierunku.
Zakładamy współpracę z technikum mechanicznym. Bardziej skupiamy się na stworzeniu profilu na przykład nakierowanego na nasze potrzeby w firmie, czyli na kierunki związane ze spawaniem, z montowaniem, czyli technik mechatronik, technik mechanik, mechanik pojazdów samochodowych i pokrewne. Elbląg jest takim miejscem, w którym tak naprawdę bardzo dużo firm technicznych jest skupionych, więc nie ukrywamy, że nam w Stokocie też zależy na tym, żeby pozyskiwać jak najwięcej pracowników, szczególnie młodszego szczebla. Chodzi też o to, żeby to zastępowanie pokoleń nastąpiło w miarę płynnie, żeby to, ten przeskok technologiczny, rozwojowy między pracownikami nie był aż taki duży, taki widoczny i zauważalny. Z racji tego, że no, produkcja cały czas jest w toku, ilość zamówień ciągle stale rośnie z roku na rok, więc po prostu taka kadra jest no, niezbędna dla takiej firmy jak Stokota.
Dzień dobry, Meble Wójcik. Współpracujemy ze szkołą Zespół Szkół Inżynierii Środowiska i Usług, z Obrońców Pokoju, ze szkołą z Z S T I, czyli Zespół Szkół Techniczno-Informatycznych z Rycerskiej i z Ośrodkiem Szkolno-Wychowawczym z Elbląga z ulicy Kopernika. Nasza firma za rok obchodzi czterdziestolecie, więc cały czas rośniemy w siłę, potrzebujemy nowych pracowników. Pomimo tego, że, że ich po-, potrzebujemy, to też sami sobie ich doszkalamy, prowadzimy program kształcenia zawodowego w naszej firmie, więc tak silnie współpracujemy ze szkołami zawodowymi, że sami jesteśmy w stanie wyszkolić sobie przyszły narybek nasz. W naszej firmie mamy warsztat uczniowski, czyli pra-, uczniowie, którzy u nas praktykują, czyli praktykują z nami, mają możliwość odbycia praktyk zawodowych na warsztacie dedykowanym właśnie dla uczniów. Z naszym autorskim programem nauczania, czyli uczymy operatorów maszyn tak naprawdę pod nasze potrzeby produkcyjne, pod nowoczesne parki technologiczne, które u nas jakby są w firmie obsługiwane, więc z tego tytułu też uczniowie już pracują w nowoczesnym modelu nauczania.
Dziękuję bardzo szkołom, dyrektorom szkół, nauczycielom i uczniom, którzy pokazali, w jakich zawodach można kształcić się w danych szkołach.